Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość i nie mogę brać, i chcę.
108,5. Fajnie nabiło. Rozgrzeweczka. I już jedzie. Ale się zaś fetburner weciął. Uwaga, kolos. Trzeba uważać, żeby się w 110 zmieścić. No ale to na luzie. Trzeci raz leci Grzegorzek. Ale leci równo. A tak <laughs> niesympatycznie pachnie, że wychodzą rolady, wychodzą. No jestem dobrej myśli na razie. 150, fakt, to jest tylko 150, ale zrobiony kompletnie raf. Faktycznie z 2-3 sekundy w dół, z pauzą na dole, bez butów, bez neoprenów. Czuję moc, mocz z dołu. Wczoraj troszkę nabiłem tej wagi. Dzisiaj już dwa razy Grzegorzki leciały. Trzy. Raz na siłowni. No i co? Zakładamy 80, 180 i jedziemy już w neoprenach i w butach. Odczuć tych neoprenów to jedno jest to, że na pewno są jednak ciut za szerokie. Mogły być M-ki. Może byłyby inne odczucia, nie wiem, ale aktualne, no to brakuje im do niebieskich sporo, sporo komfortu, bo jak schodzę z tym, to nie czuję w ogóle mocy, żeby z dołu mi coś dawały. Taki, nie wiem, może mam dyskomfort, że no może zbyt dużo oczekuję jeszcze względem ich, także może rozmiar, a najprawdopodobniej no grubość tych neoprenów jest praktycznie o połowa cieńsza od tych niebieskich. No i w niebieskich się bardziej komfortowo czuję. Jestem w stanie więcej dołożyć, ale spokojnie. Znam właściciela, także będzie chciał na pewno je ulepszać, aż dojdzie do takiego momentu, aż mu się uda zrobić z nich takie, jakie powinny być, więc spokojnie. A ja sobie będę wchodził już w taśmy, żeby się spokojnie przygotować.
Nie łam się, mocniej kolana. Okej, teraz drugi dobry.
Dobra, jakie odczucia na razie? Na razie spoko. Tak dałem troszkę wyżej tą sztangę, to te 2,30 było łatwo wziąć ze stojaków. Będę musiał jechać na monolift do nowego Smarta w Warszawie, w Katowicach, na Roździeńskiego chyba, czy tam gdzieś tam obok. Tam jest monolift, mam nadzieję, że tam są też taka strefa Eleiko z prawdziwego zdarzenia. Nie byłem tam, ale dużo pozytywnych opinii tam jest, więc tam się przejadę, bo już muszę jak najwięcej treningów odbywać na normalnej sztandze, przede wszystkim trójbojowej, mam nadzieję, że tam taka jest. No i na krążkach Eleiko trójbojowych, no i przede wszystkim na monolifcie, bo tracę tu dużo, dużo, dużo sił na odejściu ze stojaków, a niepotrzebnie. No ale tak, 2,40 teraz pójdziemy na raz. 2,30 poszło dobrze. No co się staram robić? Staram się robić maksymalnie głęboko. Maksymalnie głęboko, żeby potem móc na zawodach tam parę centymetrów ukraść. Bo im bardziej się przyzwyczaję teraz, to potem może być boom. Może, a nie musi. Yo, yo, yo! Ja już po treningu! No i w końcu się zrobiło na treningu to, co się miało zrobić. Od razu lepszy humor. Perfekto humor. Wytyczne zrobione w 100%. Więc wiem, że z siadu będę na pewno zadowolony. Siad to jest moja ulubiona dyscyplina, konkurencja. Infinity, o kurwa, ale nówka. Ładne, ładne. 2,50 poszło luźno. Robię bardzo głęboko, żeby móc potem na zawodach parę centymetrów ukraść. Widać, że tam te odejście tam mnie chwieje, brzuch i tak dalej. Tam jest też takie, a nie inne nierówności w tym miejscu. Ale jebać to. Na pewno sobie przejadę na Roździeńskiego w Katowicach, na Monolith. Za tydzień będę już musiał, bo już wchodzimy w taki etap, że już każdy szczegół ma znaczenie. Sebik pisze nowe pikowanie. Może ogarniemy to z Big Mike'iem na KFD, zobaczycie u Seby na kanale raczej. Także może jakiś temat tego się pojawi.
Fajnie, fajnie. Jestem pozytywnie zaskoczony, że tak poszło, bo tydzień temu nie poszło. Ale 3-4 dni takiego offu praktycznie totalnego i spokojnie weszło. A też nie będę wchodził na Antka. Nie ma sensu. Niestety nie szykuję się tam na nie wiadomo jaki wynik. Ogólnie plan był zrobić wynik lepszy jak w XPC, ale wiem, że nie będzie, bo ciągi to jest dla mnie nie wiadomo. Nie wiem, czy tam nie będę chciał w ogóle ćwiary zaliczyć, bo nie wiem, na razie te dwójki są tak dziwnie się jakoś kurwa częsa, jak galereta, nie wiem, przy ciągnięciu. To po prostu będę chciał jeden, dwa treningi zrobić w przeciągu całego tego planu, no i zobaczymy, jak to się wszystko pokaże. No i tyle! Ja mam Last Christmas, a co nie, kurwa? Bawimy się. O, oh, baby. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O ty chuju. Nie wiem, czy widzieliście dzisiejszy wpis, tam dużo osób widziało, odnośnie tego, co Seba napisał, ze mną związany z tym budzikiem. Najlepsze, że wczoraj o tym myślałem, chciałem to sobie przypomnieć, ale to tak było mniej więcej, tak jak on opowiadał, nie? To była pierwsza klasa gimnazjum i rozumiesz, mi się w niedzielę zasnęło.
Najlepsze, że przed tym, jak zasnąłem, mówiłem mamie, żeby mi zszyła tornister, bo to coś mi się tam rozleciało, chyba jedno ramię mi się urwało i gadam mamie, weź mi to zszyj, ona gada, dobra, zszyja ci to, nie? No i mi się zasnęło, nie? I rozumicie, mieli my zegarek taki, że jak miało 19 pokazywał, to zamiast 19 to pokazywał 7 z kropką na dole. No i to było na meblościance. No i rozumicie, genau ta kropka, jak się leżało, siedziało, to nie było widać tej kropki, dopiero jak się wstało, to się ta kropka było tak powiedzmy widać, nie? No i o kurde, budza się, 7, nie wiem, 30 była, patrza, kurde, braciki na kōmpie siedzą, dwie siostry tam w izbie, ubierają się, coś tam piszą, bawią się czymś tam. Mama nie śpi, tata nie śpi. Patrza przez okno, kurwa, pełno bajtli na placu, godōm, kurwa, 7:30 już tyle bajtli na placu, godōm, kurwa, co jest grane, nie? No i ôblekōm się na ta siłownia, znaczy do tej szkoły. Pakuja tornister i jeszcze patrza, ten tornister nie był zszyty, nie? Jeszcze mama <laughs> dostała haja ode mnie, czymu mi tego nie zszyła. A ona, no zszyję ci to, zszyję ci to. Godōm, no jak zszyjesz, jak idę do szkoły, nie? Patrzą wszyscy na mnie w tej chałupie, a jo ôblekōm buty, biera ten tornister i wyłaża, nie? Na klotka. Już na tej klotce ida i sąsiad, co mieszka nad nami, padŏ, kaj ty idziesz, nie, Marcin? I no kaj, no do szkoły, nie? A on, jak do szkoły? W niedziela do szkoły, nie? A ja godōm, jak niedziela? Przecież jest poniedziałek, tam 7:30. A on, nie, jest 19, nie? Niedziela. A ja godōm, łościu. Takie akcje były, no. Takie przeboje. Zarŏz my ten zegarek wymienili na inny. <laughs> Ale taka akcja była, no. To jest autentyk. No, a co do mojego dzisiejszego treningu, to odbyłem trening. Także ja już jest po treningu. I rozumicie, zrobiłem spoto press 70, 60, 90, 100, 110, 120, 2, 2, 1, 0, 5 serii, 5 powtórzeń jakoś tam było mniej więcej. Także poszło. Nie chciałem wchodzić ciężej, bo ostatnio tak mnie lubi Modern, <laughs> je, ale jadą. Pobolewa mnie ostatnio ten bark od czasu do czasu, także udało się go w miarę fajnie zmobilizować i udało się zrobić ten. A potem zrobiłem w formie ekspresowej rozpiętki Poliquina z reverse butterfly, no i połączyłem to z bicepsem. Jak widzieliście, wystarczyło 30 kilo na sztandze i moje żyły wychodziły. It's a sign.
Także fajny trening, szybciutki, zajął mi około godzinę. Ale włos, blond. Blond, a żona szatynka. Mamy patkę. Także na plus, na plus. Living in my dream. You're my heart, you're my soul. I keep you shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be home here forever. Stay we together. Ooh, you're my heart, you're my soul. Pan piłkarz. A kto go trenuje? Słynny Dariusz Kot. To się dzieje, co? 6, a jeszcze brakuje dziewiątki na tym numerze. A potem tu jest sparring. A tu jest gruba halimba. Także tak. Rok w Grunwaldzie Maxa, no a potem już Barcelona, nie? Bo jeszcze ktoś musi z temu Leo Messiemu podawać, nie? Także tak to widzę. Miliony na konto tatusia wpadają. O, tak to będzie wyglądać, nie? Ale oczywiście dalej hobbystycznie kopalnia, no to jest hobby.
No i co? Posz biegi. No i
Przyjmij najpierw. Ładnie. O, ładnie, ładnie. Te hopie.
Wiem, ale on czasami dobre zagrania.
No blisko mur. Je.
Brawa.
Jej, jej, jej. A mógł